Szukasz kogoś, wycieruchu?
Najlepsze towary, najniższe ceny. Jeśli kto ma taniej, pewnie psu brat oszukuje na mące i kaszy. Racuszka?
Bywaj.
Nie mam siły.
Nara.
Panowie...
Na cyce południcy większe z ciebie otchłaniacz niż ze mnie.
Czego tu? Nie mam siły.
Zostawcie go w spokoju.
A ty coś za jeden. Tajniak ze Straży Świątynnej?
Jestem wielbicielem ładu i porządku.
To pomyliłeś miasta.
Wy popełniacie pomyłkę. Zostawcie go w spokoju.
A jak nie?
Próbowałem, ale w sumie to nie moja sprawa.
To wszystko, co mam przy sobie.
Sama drobnica.
Teraz stąd spływaj.